Niewiele przedsiębiorców powie ci to wprost, ale pierwsza firma wiąże się z tym, że przez większość czasu działasz na oślep. Po prostu nie masz pojęcia, co robisz, testujesz, sprawdzasz i potem znowu testujesz, sprawdzasz, testujesz, sprawdzasz, aż w końcu dojdziesz do czegoś, z czego jesteś zadowolony. A z racji, że lubię mówić rzeczy wprost i dwa miesiące temu założyliśmy firmę z ziomeczkami, to chciałbym wam pokazać właśnie, jak wygląda działanie od środka w firmie, która nie wie do końca, co robi, ale stara się. A dokładniej skupimy się na temacie, który ostatnio poruszyliśmy z Igorem Suboczem, który ma dużo większą agencję kreatywną od nas i podpowiedział nam odnośnie tego, jak warto skalować firmę i czy na pewno rozmiar firmy ma znaczenie. Posłuchajcie.
To, co dzisiaj uważam jest ważne, to jest to, żeby wycofać się z maksymalizmu pod kątem przychodowości i skupić się na dochodowości.
Mhm.
Stworzyć kilka różnych linii biznesowych, kilka różnych biznesów mniejszych, ale bardziej dochodowych. I wtedy sobie już odłożycie własne pieniądze.
Mhm.
Mając dużo, dużo, dużego molocha, który ma trzysta milionów i, i, i żerowanie na takim procencie dwóch marży, to jest proszenie się o katastrofę w pewnym momencie.
Mhm. Mhm.
Nie? Mhm. Mając ma- mały zespół, wydajny, dobrze zgrany, wybierasz sobie klientów, których chcesz.
Mhm.
Nie musisz brać łajna, którego nie chcesz. A to jest największy problem, że ludzie biorą łajno, którego nie chcą.
Hm.
Prawda. Ja też tak miałem, nie? Dyskusję tam.
Dzięki. A teraz, kiedy wiecie już, na czym będzie polegać nasza dzisiejsza rozkminka, przenosimy się do Warszawy, gdzie z chłopakami w zeszłym tygodniu szukaliśmy mieszkania i kminiliśmy właśnie nad tym, jak musimy skalować, bo okazało się, że brakuje nam pieniędzy, żeby wynająć pierwszą chatę. Dotarliśmy do Warszawy. Słuchajcie, chata, praktycznie samo centrum, dwa miejsca parkingowe. Co prawda jeden z nas będzie miał łazienkę dodatkową w pokoju i trochę większy pokój, ale to jeszcze rozpracujemy jedną gierką w pokera pierwszej nocy, jak przyjedziemy. Będzie, <laughs> będzie ostro. A teraz patrzcie na ten numer. Cyk. Impreza w łazience. Lusterko dotykowe. Widzieli, widzieliście takie rzeczy, kurde? Trzeba będzie trochę, co prawda, urządzić, bo wszystko jest, wiadomo, bez mebli. No i cena, yy, myślę, że zbijemy za całość z czynszem do dychy za miesiąc. No teraz ceny w Warszawie poszły tak w górę, że to jest masakra. No ale na cztery osoby, no to już nie wychodzi tak strasznie, więc no chcemy dopiąć ten deal już, żeby chłopaki się wprowadzili od czerwca. A ja jak tylko skończę studia w lipcu, śmigam tutaj, kurde, jak zły. No i, i chyba to jest to, chyba to jest to, ale jeszcze zobaczymy. Ja nie zapeszamy. Warszawa. Jesteśmy po pierwszej chatce i no nie udało się nam za bardzo, ale no też jakby dobrze chyba, że się nie udało, bo pan Najemca, no właściciel w sensie mieszkania, no chciał, żebyśmy mieli działalność gospodarczą. No i mamy działalność gospodarczą, ale on nie chciał, żebyśmy spali w tym mieszkaniu. Móc...
Bez sensu nam chata, kiedy nie możemy spać w tej chacie.
No
Byśmy
No, no,
wtedy wynajmowanie chaty, wtedy wynajmowanie chaty nie ma
musieli spać na dworcu. Byśmy musieli spać
no właśnie.
sensu trochę, nie?
na dworcu i tylko rano przyjeżdżać do domu.
No właśnie dlatego chyba nie, no nie uda nam się. Jesteśmy w drugiej chacie. Nastrój się trochę zmienił, bo przeliczając sobie wszystko tak bardziej na sucho, doszliśmy do wniosku, że uwzględniając jeszcze prowizję dla biura nieruchomości za pierwszą chatę, no to będziemy musieli zapłacić jakoś z góry mniej więcej trzy, trzy dychy, ale no zobaczcie na te meble. Tutaj one były wszystkie jakieś kurcze indyjskie, wiecie, tutaj jakieś takie dziwne rzeczy, ołtarzyk. Ciekawa opcja, na którą nas na pewno trochę bardziej stać. Ale z drugiej strony może tam ta chata, która da nam trochę ognia przy dupie, no też nas zmotywuje do tego, żeby pozapierdzielać. Więc no trzeba to przemyśleć. Ale no ciekawa opcja. Doszliśmy do wniosku, że musimy troszkę zredefiniować to, jak będziemy działać w najbliższym czasie. Kumaliśmy, że to, na czym musimy skupić najwięcej uwagi, to to, żeby część naszego biznesu, która pochłania nam najwięcej czasu, czyli montaż, była proporcjonalnie nieduża do tego, jaki, jaki zakres usług oferujemy. I zdajemy sobie sprawę, że musimy dodać te usługi sprzedażowe, które są tak istotne dla klientów, no żeby po prostu przynosić im zysk. Dlatego właśnie skontaktowaliśmy się z naszymi ziomeczkami, którzy mają takie agencje marketingowe, wypytaliśmy ich trochę. No i czujemy, że jesteśmy w stanie to zrobić, bo reklamy w tych czasach nie polegają na tym, żeby ustawiać, kurde, przez dziesięć godzin w Facebook Adsach, nie wiadomo jakie targetowanie, tylko żeby mieć dobry creative, który przyciąga ludzi i który potem wrzuca ludzi na landing page i mamy potem przygotowany system sprzedaży, który pomaga ludziom no, właśnie zarabiać. Dlatego skupiamy się teraz na tym, żeby naszą usługę zbudować w ten sposób, żeby po prostu móc charge'ować dużo więcej i zniszować się w taką konkretną grupę klientów, którym jesteśmy w stanie pomóc, żeby nie rzucać się na wszystko, co możemy. Dlatego taki jest nasz dzisiejszy wniosek po przejrzeniu dwóch mieszkań i zrozumieniu, że jesteśmy biedakami. Tak. Jesteśmy na trzy dni w Airbnb i musieliśmy wziąć ze sobą kompa, bo gdybyśmy go nie mieli, to Mati na laptopie nie byłby w stanie zgrać plików, które byłyby nam potrzebne, żebyśmy zrobili sobie zaległości.
Nie dałoby się.
No i nie możemy tak żyć. No kurde, w sensie fajnie, lubimy nasze życie, jest spoko wszystko, ale no lepiej byłoby bez tego montażu. I na początku nam się wydawało, że YouTube jest naszą docelową y, taką usługą, ale w rzeczywistości dla nas YouTube okazuje się, że jest najbardziej czasochłonny i on powinien być na samym końcu dla klientów premium. Tak jak Franek też powiedział, że te rzeczy, które zajmują nam najmniej czasu i są najbardziej takie automatyzowalne, dajemy na dole. W ogóle takie rzeczy, które możemy zrobić raz i dać jako wartość, dajemy jako lead magnet, tylko nie, nie, nie robimy ich, nie sprzedajemy ich.
No, no.
Potem mamy usługi takie, które są sprzedawalne powiedzmy na low tickecie dla klientów, którymi się nie chcemy zajmować, ale na których my się w ogóle nie zajmujemy.
Mhm. Mhm.
Potem mamy taki Mamy gdzieś przestrzeń taką, gdzie my mamy najprostszą naszą usługę, taką jakąś, wiesz, która jest mega premium, co nie?
Mhm.
Ale i robimy tylko premium, rolki, ale robimy tylko rolki premium i ten pakiet jest, wiesz, tam jakby tych rolek nie jest nie wiadomo ile, ale one są tak dosuszone, że takich rolek nigdzie nie widzieli i potem dzięki temu mówimy im, dobra, słuchajcie, jakby no, my to robimy po to, żeby, wiesz, no, rozwijać wasz biznes i mamy też system po to, żeby potem sprzedawać.
Rolki. Mhm.
No i musimy ten system też wypracować. Pierwsza to jest strategia, co nie?
Mhm.
Mhm.
Planowanie kontentu to jest strategii, wiadomo to wszystko.
No.
Druga rzecz to jest nagrywanie kontentu, ale wiesz, nie wiadomo, czy będziemy się chcieli tym zajmować, ale wiesz, ale tak roz...
No. No i trzecia rzecz.
ten, trzecia to jest montaż, czwarta to są landingi, strony internetowe.
Montaż. No, czyli jakby techniczne rzeczy, ale no bardziej takie skierowane brandingowo, no.
Te, no tak, ale tak, tak, techniczne. Potem mamy adsy, no ale to jest to samo co content, no i prowadzenie adsów. No i do tego, no i do, i, no i do tego fajnie jakbyśmy mieli jakby jakiegoś w teamie grafika, który byłby i od miniaturek dla premium tych i dla osób, które po prostu jak mamy opracować całego Instagrama i zrobić im taki cały branding, taki wiesz.
No, no, ale to jest jakby osobna kategoria, no tak, tak. Ale no to na, na ten moment na razie jeden grafik wystarczy, myślę, do tego wszystkiego.
No jeden, no jeden grafik, ale to jest sześć usług.
Mhm.
Bierzemy to wszystko i sprzedajemy szkolenia dla firm, żeby uczyć ich, jak oni mogą robić content i wtedy mamy usługę, ale właśnie, czy właśnie to nie powinna być dla nas usługa właśnie taka podstawowa?
No i szkolenia.
No bo szkolenie jest dla nas jedyną rzeczą, którą my robimy raz, dajemy turbo dużo wartości, pokazujemy siebie jako ekspertów,
Szkolenie właśnie sprzedażowe.
Mhm.
zostawiamy ludzi z tym, że wiesz, oni wiedzą, co mają zrobić i no, dowieziemy to tak, że nie będzie pytań, ale potem każdy z nich będzie pamiętał nas jako osoby, które tworzą zajebisty content. No cóż, no po prostu kurde, no trzeba te wszystkie rzeczy sobie tak rozpisać, trzeba pomyśleć, kogo my jeszcze potrzebujemy, żeby mieć po prostu pod ręką tych ludzi zawsze, że wiesz, że tutaj robimy to z nim, tu robimy to z nim.
Mhm. Mhm.
No i trzeba to napierdzielać teraz, zbudować ten system sprzedażowy dla nas, udoskonalić go i zreplikować dla klientów. Dzień dobry, witamy kolejnego pięknego dnia. Wybraliśmy się na przechadzkę do Q dwadzieścia dwa, w którym będziemy mieli dzisiaj pięć coli. Jestem Karol.
Ja jestem Hania, jestem project managerką.
O, Pytanie, jak właśnie taką ofertę potencjalnie moglibyśmy ułożyć. Ale naszym zdaniem wtedy moglibyśmy kasować a, na jakimś procencie od sprzedaży, albo wiesz, jakby na jeszcze zwiększonym pakiecie do pomyślenia i mhm. moglibyśmy sprzedawać z wami usługę, która jest też dla was.
No, zobaczymy teraz. Widzimy się, cześć.
O, super. Wam zaufają prędzej niż komuś innemu, kto po prostu nie ma tej, nie ma, nie ma tej otwartości, no bo jak nie macie do niczego do ukrycia, no to znaczy, że jesteście pewni swoich usług.
Mhm.
I, i te rzeczy właśnie ważne, żebyśmy sobie tak rozpisali dokładnie, co my byśmy chcieli, co, co wiesz, że po prostu jest waszą tą przewagą i właśnie nad, nad tym też chcielibyśmy popracować właśnie na takich warsztatach, żeby to nie było tylko dla nas, że my gadamy po prostu i to jest, wiesz, prezentacja i koniec.
No tak, tak. Mhm. Mhm. Okej.
Jedno to jest ta część merytoryczna, a druga to jest taka część ta warsztatowa, gdzie po prostu to Na bieżąco, na miejscu ćwiczymy i pokazujemy po prostu potem, jak to przełożyć te pomysły na strategię.
Okej.
Właśnie wczoraj bardzo przypadkowo przyszedł do nas klient, który chciał, żebyśmy zrobili im w firmie szkolenie na temat tego, jak tworzy się content. I no wiadomo, no, my żyjemy z tego, że robimy content, więc tą wiedzę mamy zebraną i byliśmy mega podjarani tym, że możemy to zrobić. I okazało się, że Karol, z którym teraz rozmawialiśmy, no, chce dokładnie tego, czego my chcemy, czyli możemy po prostu dać na naszą wiedzę, być jakby opiekunem jego firmy pod względem tego, jak robić marketing, ale nie jesteśmy tam daily, czyli to nam rozwiązuje największy problem właśnie, który mieliśmy, czyli że nie musimy potem robić tego montażu u nas, który nam zabiera na więcej czasu. The most important stuff is just like for us the content on our socials, you know? And this is something that I think like we can take care of, but we just need this one concept of like color-wise and like logo-wise.
You also want to move towards like the more expensive stuff, and actually like the realization that we should go to product, like product and then related to that product and brand. I think that's like the more the key takeaway, you know.
Po pierwsze, zastanowić się nad tymi dofinansowaniami, jak można to właśnie jeszcze przekuć, bo moglibyśmy zrobić low tier, wiesz, szkolenia ogólne, gdzie zbieramy ludzi na to, jak robić content, tam zrobić, wiesz, na dofinansowaniach coś zarobić, a potem zupsellować, zupsellować im wejście do firmy na zrobienie szkolenia dla ich wszystkich pracowników.
I potem ich jest jeszcze wejście do firmy, no.
Ja myślę, że na pewno ważne u was byłoby to, żebyście wy panowie, wiadomo, zaczęli się reklamować, po pierwsze.
Jest taka szansa, że możemy to przemyśleć. <laughs>
Tak, tak, żeby nie polegać tylko na, na, na tych referalach, czy tam jakichś inboundach, to jest wiadomo zajebiste, ale jakbyście wrzucili w reklamę, no chociażby z dwa, trzy koła i zobaczyli, jaki typ człowieka wtedy się do was odzywa, to byłoby zajebiście, nie?
Bo my, wiesz, chcieliśmy z tobą wbić na kola, żebyśmy y, tak jasno mieli, wiesz, i, i sobie wypunktowali, co musimy zrobić, co chcemy zrobić, no żeby no, twój biznes, wiesz, zarabiał więcej, no bo my nie robimy kontentu tylko po to, żeby on wyglądał ładnie. Wiadomo, że to jest wizytówka i chcemy, żeby to był core tego, co robimy, ale no najważniejsze jest dla nas to, żebyś no, ty na tym zarabiał i żeby te, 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 tych realizacji było więcej, no bo wiesz, no ostatecznie to nie, nie chcemy po prostu, wiesz, robić tylko obrazków, które są, wiesz, ładne, ale nic nie dają. Więc dlatego chcieliśmy zacząć od tego, żeby zrozumieć, jaką mamy jeszcze, wiesz, ile mamy przestrzeni do rozwoju i jak właśnie możemy to zrobić, co nie? No właśnie, bo to, co teraz musimy zrobić, to jeżeli będziemy robili te warsztaty w firmach, to wydaje mi się, ale to trzeba właśnie przekminić, że wchodzimy do nich z naszą wiedzą, dajemy im wszystko, wiecie, co, co, wszystko, co wiemy, że ich team jest w stanie to działać samemu, ale potem możemy zapselować jakby miesięczną, wiesz, taką obsługę, w cudzysłowie, wiesz, jakby opieki nad marką, z którą oni jakby z nami zostają, co nie? Czyli sprzedajemy cały czas to, co jest Wchodzimy do nowych firm, robimy te szkolenia, a potem tylko obsługujemy, no i to, no to jest szczerze goat move po prostu.
Jest, go, jest tego.
Bo wtedy mamy, możemy mieć lejek sprzedażowy pod y, te warsztaty, a potem jakby my już z nimi działamy po to, żeby upsellować. Kurde, przecież to będzie tak dobre szkolenie, że ja mamy tyle wiedzy przez to, ile tutaj się z tym pobabraliśmy.
Napierdoliliśmy.
Chyba pobiliśmy nasz rekord i nie wiem, czy go kiedykolwiek pobijemy, bo wychodzimy z biura o godzinie siedemnastej z kawałkiem. Idziemy sobie jeszcze szybciutko na siłeczkę, ale potrzebowaliśmy tego dnia na maksa, bo pokazał nam on, że dalej, mimo tego, że staraliśmy się już nie patrzeć tutaj, jak możemy robić biznes, tylko spojrzeć na to z góry, no to teraz spojrzeliśmy na to z poziomu nieba i, i teraz widzimy ewidentnie, czym nie mamy się zajmować, a na co kierować naszą uwagę. Zmieniamy naszą ofertę od podstaw, usegregujemy ją tak, żeby te, te, te rzeczy, na których możemy dać najwięcej wartości, były core ofertą i upsellujemy to, co zajmuje nam najwięcej czasu, ale z czego po prostu możemy jeszcze więcej zarabiać jako firma. No i na pewno uderzamy w te szkolenia, o których mówiliśmy. Mamy jeszcze tam na to jeden pomysł, który musimy dopracować trochę, ale no jest tam fajne rzeczy się dzieją i,
Jest kosa, no.
Jest kosa.
i lecimy, spom- lecimy spompować łapę.
Ofensywa.
Witam ponownie. Zdaję sobie sprawę, że ten film, tak jak również i poprzedni, był trochę chaotyczny. I tak jak wtedy już mówiłem, dokładnie taki miał być, bo tak wygląda nasz każdy dzień w tej firmie. Ale trochę podsumowując, jaka główna myśl wynikła z tego wszystkiego w tym tygodniu, to jest to, co właśnie przemycił nam do myślenia Igor na początku. Czyli, że ja osobiście nie czuję tego i myślę, że chłopaki również, nie chcemy się ścigać o to, kto będzie największą firmą w Polsce. Ja nie chcę mieć korporacji. Jeżeli wy chcecie, to spoko. W sensie każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie samemu, na czym zależy mu w jego firmie. Ale ja bym chciał po prostu robić fajne projekty i czuć, i że mam jakąś swobodę działania, elastyczność i, i po prostu możliwość przyjmowania klientów, na których, z którymi chcę pracować. Bo uwierzcie mi, w sensie każdy, każdy, kto już przerobił tam miesiąc, dwa miesiące firmy, wie o tym, że są klienci, z którymi się pracuje ci dobrze i są klienci, z którymi pracuje się źle. I to nie zależy, to nie mówię, że po prostu ci ludzie są źli, po prostu nasze charaktery się nie, nie dogadują, albo nasze oczekiwania odnośnie tego, co mamy zrobić, są inne. Więc wa- dużo ważniejsze dla nas jest to, żeby teraz po prostu selekcjonować klientów i przygotować ofertę tak, żeby ci najlepsi klienci, na których nam zależy, chcieli z nami współpracować za wyższą stawkę i dzięki temu możemy wziąć mniej klientów, ale zaopiekować się nimi tak, jak my byśmy chcieli, żyć z tego godnie i dowozić wartość, której nie dowieźlibyśmy, gdybyśmy przyjęli dwudziestu klientów za niższą stawkę.
I moim zdaniem to jest totalny goat move, bo Hormozi też o tym kiedyś mówił, że dużo lepiej robi się biznes z firmami dużymi, ale żeby to osiągnąć, to musisz dać im taką wartość, jakiej nie dają małe agencje. No i to jest teraz naszym zadaniem. Będziemy skupiali się na czterech filarach działalności. Po pierwsze, content premium. Po drugie, warsztaty uczące firmy, jak robić content. Po trzecie, budowanie naszej jednej aplikacji, którą już robimy z Frankiem i możliwe, że drugiej, ale to jest jeszcze taki, wiecie, tam powiemy wam później. No i czwarta rzecz to są eventy, ale również raczej z tego sektora premium, gdzie możemy zrobić więcej. No i e, wypadł mi mikrofon, także słyszymy się w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego. Pozdróweczki.
Problemy to bluzy, bo mi wszystkie wiszą, kiedy przeglądam akurat życia szafę.